Pani Zosia jest mamą pięciu dziewczynek i pasjonatką zdrowego trybu życia. Po urodzeniu pierwszego dziecka postanowiła z Warszawy przenieść się na wieś.
Wychowywanie dzieci na wsi ogólnie jest ekologiczne samo w sobie.
Córki dużo czasu spędzają na świeżym powietrzu i jedzą naturalne produkty. Rodzina korzysta także z dobrodziejstw zielonych instalacji.
Mamy solary na dachu i piec i myślimy intensywnie o bardziej ekologicznym systemie grzewczym.
Póki co mieszkańcy korzystają z pieca gazowego.
Z piątką dzieci to nie bardzo jest moment, żeby o czymkolwiek innym pomyśleć.
Dla takich rodzin, które nie mają czasu, żeby samodzielnie zająć się zmianą instalacji, rozwiązaniem może być BOŚ EKOsystem.
Chcielibyśmy, aby rola klienta, który będzie chciał skorzystać z tego typu układu, była jak najniższa, żeby nie wymagała jakiejś fachowej wiedzy. To rozwiązanie chcemy dostarczyć pod klucz, czyli sprawdzamy, jakie są faktycznie potrzeby energetyczne danego gospodarstwa domowego i pod te konkretne potrzeby zaproponować rozwiązanie.
W ciągu ostatniego półrocza weszły w życie zmiany, które mają za zadanie upowszechnienie zielonych inwestycji i wymuszają większą energooszczędność nowych budynków.
Zmiany w dużej mierze dotyczą wykorzystywania odnawialnych źródeł energii, energetyki prosumenckiej, zmian w charakterystyce energetycznej budynków w celu mniejszego wykorzystywania pierwotnej energii nieodnawialnej.
Przyszłych właścicieli domów czeka w tym roku jeszcze jedna zmiana. Trwają prace nad przepisami, które uproszczą budowę swoich czterech kątów. Znikną dotychczasowe pozwolenia na budowę, ich miejsce zajmą zgłoszenia. Rewolucja w cieple dla Twojego domu. Więcej o rozwiązaniu BOŚ EKOsystem na www.bosbank.pl/ekosystem. Sprawdź, ile możesz zaoszczędzić już dziś.